Witam w kolejnym odcinku serii A S G Wyposażenie. Jak zacząć A S G? Dzisiaj przedstawię jedną z najczęstszych, najczęściej używanych kamizelek typu. Witam. W dzisiejszym odcinku pokażę najczęściej używaną kamizelkę do A S G. Jest to Plate Carrier, Plate Chest. Składa się ona z, jak widać, wkładu. Akurat w tej kamizelce jest to wkład piankowy. Tańsze kamizelki mają wkład plastikowy. I jest to kamizelka jakby kuloodporna, którą możemy modyfikować wedle własnego uznania. Jak tutaj widać, właśnie dead szmata jest przyczepiona, zmodyfikowana z kamizelką. I co my tu mamy w tej kamizelce? Paski szelki z dodatkowymi tutaj gumowo-materiałowymi ściągaczami, dodatkowo zapinanymi na rzepy, żeby nam nie zjeżdżały. Możemy przez to przetroczyć jakąś, jakiś pasek, na przykład albo rurkę od wkładu hydracyjnego, albo słuchawkę od radia. Cała kamizelka oczywiście jest pokryta, jak widać, pasami mole, dzięki którym możemy doczepić inne elementy naszej konstrukcji, na przykład ładownicę na magazynki od M szesnaście od Kałacha, bądź na przykład nasze moralowe naszywki oddziałowe na rzepy. Ten akurat model, bądź też, też inne modele mają przednią kieszeń rozpinaną, gotową jakby do użytku i z przodu tutaj o, rzepy są strasznie mocne. Można zobaczyć, że są y, przegródki. Są przegródki na, są przegródki na magazynki od M szesnaście na przykład, albo bądź na kałacha. Czyli jeżeli ktoś na przykład kupiłby samego chest riga, chest plate'a, nie chciałby wydawać na dodatkowe przyczepy ma-, do magazynków, dodatkowe ładownice do magazynków, może od razu wsadzić sobie magazynki. Ten minus, że niestety magazynki od M szesnaście są małe, a może pokażę nawet magazynki od M szesnaście. Akurat są małe, więc jak je wsadzimy tak dość głęboko, no to wystaje nam taki, kurczę, lekki tylko fragment tego magazynka, więc trudno będzie się je wyjmować. Jak będziemy mieli dużo, będziemy biegać, to te magazynki mogą nam się schować i w wypadku, o właśnie, Próby szybkiego wyjęcia, zwłaszcza jeżeli tutaj obok będzie drugi magazynek, to już tutaj nie wsadzimy tego palca i no, w kryzysowej sytuacji pozbawi nas to takiej szybkiej możliwości wyjęcia, dobycia magazynku. Lepiej to natomiast będzie w wypadku magazynków do kałacha, bo te akurat są duże, więc będą elegancko wystawać, więc nie będzie problemu, żeby je szybko wyjąć. Więc w wypadku magazynków do M szesnaście doradzałbym jednak dokupić sobie tutaj te ładownice na M szesnaście, magazynki. Jak więc założyć naszą kamizelkę? Bo jak widać, no z góry się nie da. Z boku też mamy system mole i też tutaj się nic nie rozpina. Też się nic nie rozpina. Jak więc to założyć? No zakładamy. Znowu będzie zabawa. Poprzez zdjęcie rzepa na dole. Teraz odczepiamy jedną stronę, odczepiamy drugą. No i właściwie teraz wystarczy przełożyć sobie przez głowę i dopasowywanie naszej kamizelki do naszej postury wygląda po prostu bardzo prosto. Jesteśmy. Trochę taka drewniana jest. Ma się na plecach i ma się na brzuchu twardą ścianę. No, jak ktoś się przyzwyczai do biegania, tak to można. Mówię, tradycyjna kamizelka używana w A S G. Najczęściej właśnie przez ludzi, bo daje najwięcej możliwości modyfikacji. Możemy sobie tutaj z boku przyczepić ładownicę do zrzutu. Ładownicę zrzutową, tak? Czyli magazynek zużyty wywalamy i po prostu się nią nie przejmujemy. Z przodu ładownica na magazynki, jakaś deszmata, na przykład tutaj już wtedy. Tutaj sobie można jakiś pasek na radio przerzucić. Ciekawe, no dla osób, które, nie wiem, boją się kulek albo nie wiem, chcą odgrywać jakieś antyterrorystyczne czy inne oddziały, to mają kamizelkę i mają swoje jakby ochronne elementy. Raz się nawet spotkałem z takim człowiekiem, który, żeby bardziej zrobić sobie realistyczną tą kamizelkę, wyjął wkład, oczywiście ten wkład się tak samo wyjmuje, jak ubiera się kamizelkę, tak? Czyli tutaj na dole po drugiej stronie się odpina rzep, wyjmuje się wkład. To właśnie ten jeden gościu miał wkłady plastikowe, więc żeby zrobić większy realizm, Do tych plastikowych wkładów nasypał piasek. I ta kamizelka była wtedy, no, ciężka, taka bardziej realistyczna. Bo tutaj mamy piankowe wkłady. Piankowe wkłady oczywiście są wygodniejsze. No, mniej to przeszkadza w użytkowaniu, jakoś mniej naciska na tors, więc y, jest wygodniej nosić. Plastikowa kamizelka jest, no, jakbyśmy sobie drewno wsadzili, po prostu drewnianą deskę i bardziej tutaj na nas naciska. Co jeszcze można powiedzieć o tej kamizelce? No, wiadomo, droższa, czyli z gumowy, piankowymi wkładami, no, będzie kosztowała tam powyżej stu złotych. Ta tańsza z plastikowymi wkładami da się wyhaczyć poniżej stu złotych. I oczywiście kolory, maskowanie, każdy wybiera sobie według swojego munduru. To jest akurat oliw, ale można sobie wybrać wszelkie możliwe inne warianty. No, według mnie jest fajna. Taka ala zbroja, ala, no wiadomo, kamizelka kuloodporna, nie? Więc yy, mówię, dla ludzi, którzy się boją trochę tych kulek, to mają taki komfort, że no przynajmniej na brzuchu mają coś twardego, ochronnego. Wiadomo, można jeszcze sobie dokupić hełmy, okularki to już rzecz niezbędna. Więc tak się prezentuje Chest Carrier. Dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, subskrybowania i lajkowania kanału. No i cześć.